Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie po tej niestety długiej przerwie. E, wiem, że ostatnio bardzo często do mnie pisaliście i pytaliście się, kiedy będzie nowy filmik, gdzie ja jestem, czy mi się nie chce, żebym wróciła i tak dalej. Jest mi naprawdę bardzo przykro czytać takie wiadomości, wiedząc, że nagrywam praktycznie dla Was co chwilę nowe filmiki, które niestety nie mogą się wgrać na mój kanał. Nie wiem dlaczego, ale każdy filmik um, kończył swoje przesyłanie na czterdziestu czterech bądź trzydziestu siedmiu procentach. Co było po prostu, co doprowadzało mnie do furii przez cały weekend majowy. Mówię, dobra, dzisiaj wgram, dzisiaj już na pewno się uda i z mojego komputera, i z domowego, i z mojej siostry, i z drugiego komputera mojej siostry. Po prostu wszędzie, wszędzie próbowałam to zrobić, ale niestety się nie udało. Mam nadzieję, że ten filmik się wgra i że w końcu będę miała z Wami jakiś kontakt, bo po prostu czuję się jak taka stara frustratka, która po prostu jest zirytowana i nie może przeżyć tego, że, że nie może na swój kanał niczego wgrać, bo nic się nie chce wgrać. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców. Będą to ulubieńcy ostatnich tygodni, chociaż myślę, że dla prostoty ładu i składu nazwę to po prostu ulubieńcami kwietnia. Zacznijmy od pielęgnacji. E, zacznijmy może od dwóch żeli pod prysznic, które naprawdę ostatnio skradły moje serce. Kwiecień był takim miesiącem, że trochę było pogody bardzo upalnej, a trochę było takiej naprawdę, naprawdę chłodnej. Jeżeli chodzi o y, upały, nic uważam, że nie orzeźwia tak wspaniale jak miętowy żel pod prysznic. Ja miętowy żel pod prysznic znalazłam z firmy Original Source y, i jest to mięta y, i y, zielone drzewko? Drzewko herbaciane? Tak, myślę, że raczej tak. Jest to żel pod prysznic, którego tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Kosztuje on w Rossmannie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże, coś w okolicy dziesięć złotych. Moim zdaniem jak na żel ym, pod prysznic o pojemności takiej no standardowej jest to dość dużo, ale ten zapach naprawdę wynagradza wszystko. E, kiedy się rano kąpię i jestem taka zmęczona, jakaś taka, wiecie, niewyspana i po prostu umieram pod tym prysznicem, wystarczy, że umyję się pod prysznicem właśnie korzystając z tego żelu i czuję się teraz taka orzeźwiona, yy, taka ochłodzona, bo jakby nie patrzeć, jest on z dodatkiem mięty. Yy, I na przykład, jeżeli wracam wieczorem też zmęczona yy, i yy, albo na przykład jestem po siłowni czy po bieganiu, bo teraz nie chodzę na siłownię, tylko po prostu biegam na zewnątrz, jestem taka cała spocona, tak mi wszystko boli, ale naprawdę wystarczy, że tylko się wykąpię w tym żelu i już, już jest, już jest czad. Natomiast no, nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, korzystania z tego żelu, jeżeli jest na, stop- na dworze pięć osiem stopni, a tak też w tym miesiącu bywało, przynajmniej tam, gdzie ja mieszkam. I wtedy właśnie korzystałam z żelu Dove Pure Pampering, to ja tutaj akurat mam wersję niemiecką, bo taką wersję wzięłam. Jest to kokos i jaśmin?
No niestety yy, chyba tak. W każdym razie ja Wam się pomyliłam i w ostatnim filmiku powiedziałam, że jest to mój ulubiony prysz pod, żel pod prysznic, czyli migdał. A to wcale nie jest migdał, bo migdał mi się nie podoba, tylko właśnie najbardziej podoba mi się kokos. I jak widać w jednym i drugim zużycie tutaj jest prawie niecała połowa, a tutaj jest ponad połowa. Ten jest bardzo fajny, w ogóle konsystencja różni się o sto osiemdziesiąt stopni, bo to jest taki lekki żel, a to jest krem. Z tym, że mm, zależy właśnie na jaką pogodę, na chłodne dni tego bardzo polecam, a na takie, na chłodne, na ciepłe dni, żeby nam było chłodno, polecam właśnie ten y, orzeźwiający z miętą. Natomiast na takie dni właśnie jak jest chłodniej, e, czy chcemy po prostu się popluskać z kokoskiem, ten zapach jest taki słodki, e, taki kojący na noc, na noc idealnie, ale jak jest chłodniej, bo jak jest gorąco, to można się ukisić pod tym kokoskiem. E, kolejna sprawa y, to pielęgnacja stóp. Ja przed wyjazdem do Paryża zostałam poproszona przez Agę, przez Niesie dwadzieścia pięć, żebym kupiła jej peeling z serii Pat and Rub. I akurat była taka fajna promocja, że wszystkie produkty do pielęgnacji ciała były przecenione o dwadzieścia pięć procent i mówię, dobra, kupuję jej peeling, może też ogarnę jakiś produkt dla siebie, skoro już jest jedna czwarta ceny opuszczona. I skusiłam się na, na balsam do stóp sygnowany przez Kingę Rusin, a jest to marka Pat and Rub. Ja nigdy żadnych tych produktów nie korzystałam, z tego względu, że one są po prostu drogie, a ja nie wiem, na właśnie na krem do stóp, czy na żel pod prysznic, czy na masę do ciała, po prostu szkoda jest mi wydawać kilkudziesięciu złotych, bo wiem, że to, co jest w drogerii, w zupełności moje potrzeby zaspokoi. Natomiast mówię, raz kozie śmierć, jak jest dwadzieścia pięć procent, warto to wykorzystać i ten, ba- ten balsam do stóp, on jest o pojemności stu mililitrów, normalnie kosztuje czterdzieści pięć złotych, czyli dużo. No i te dwadzieścia pięć procent stwierdziłam, raz kozie śmierć, najwyżej, no jak, jak mi się nie spodoba, to będę miała nauczkę, że nie warto nic droższego kupować. Ale powiem Wam, że naprawdę wpadłam jak śliwka w kompot. Ja zdecydowałam się na tą serię trawa cytrynowa i kokos. Zapach w ogóle mi się nie podoba, w ogóle to nie jest, ani to nie jest kokos, ani to nie jest dla mnie trawa cytrynowa. Yy, w ogóle mi się ten zapach nie podoba, ale to, co on robi z moimi stopami, po prostu, wiecie, ja chodzę często w szpilkach. A jak nie chodzę w szpilkach, to ym, dla własnego zdrowia y, wmawiam sobie, że y, tak powinno być. Wiecie, że ja mam problem z kręgosłupem i no ani nie powinnam chodzić w płaskich butach, ani w szpilkach, ale dla mnie taki obcas to w ogóle jest, y, to jest parodia buta naprawdę i albo chodzę w takich butach, albo chodzę w płaskich adidasach. Tak czy siak zawsze mam nogi wiecznie obtarte, teraz jeszcze codziennie biegam, więc te nogi, no jakby nie patrzeć, są podatne na obtarcia. I powiem Wam, że smarując się tym balsamem do stóp ym, dwa razy dziennie, raz rano i raz wieczorem, moje stopy w życiu nie pamiętam, może jak wyszłam z brzucha mamy i tam je wy-, wyczyścili z tego śluzu, to może wtedy były takie miękkie, ale teraz po prostu są w fantastycznej kondycji. E, jeszcze powiem Wam tak, sto mililitrów mówię bardzo mało, na pewno mi to starczy pewnie, nie wiem, na dwa trzy tygodnie, a używam go od dwóch tygodni, ponad dwóch tygodni. I tutaj jest ten tłoczek, więc mniej więcej zużyłam, myślę, że maksymalnie jedną trzecią produktu, używając go dwa razy dziennie. Jest fantastyczny i na pewno go kupię. Mam nadzieję, że za miesiąc, pewnie jak on się skończy za miesiąc czy za półtora miesiąca, jak będą, może będą dni V I P w Sephorze, to go kupię, no bo jednak zawsze te dwadzieścia procent możemy zaoszczędzić. W każdym razie jestem zachwycona. Jeżeli ko-, ktoś kogo, jeżeli kogoś to interesuje, to tak, sto procent naturalnych składników, bez składników pochodzących z ropy naftowej, silikonów, e, glikolu, e, propylenowego, pegów, e, bez sztucznych, mm, konserwantów, zapachu i barwników. No, mnie to jakoś specjalnie nie porywa, ale biorąc pod uwagę, jaki to jest genialny produkt, ja na pewno będę po niego sięgać. Nie wiem, jak reszta produktów z tej linii, może kiedyś na coś się skuszę, ale wiecie, no ceny jednak yy, zachęcające nie są. I drugi produkt, który do stóp, który również uwielbiam, używam go już od zeszłego roku przez cały czas to samo opakowanie. Jest to Nivelazione, zasypka do stóp, likwiduje nadmierną wilgotność, zapobiega otarciom i łagodzi podrażnieniom. Jest to polska firma Farmona. Ja go kupiłam w zeszłym roku w Super-Pharm za sześć czterdzieści dziewięć i tak jak teraz patrzę, to tego produktu zużyłam tyle, czyli mniej więcej, mniej więcej połowę. Powiem Wam tak, wiecie, że ja jestem ogromną fanką sztyftu Compeed, tego zielonego, yy, przeciwko obtarciom, tylko tak, jeżeli ja używam go codziennie, tak właśnie wygląda, już nic nie ma, yy, to on mi starcza na miesiąc, półtora, a on kosztuje dwadzieścia złotych, więc to nie jest wcale tak mało. Więc ja sobie smaruję tylko małego koleżkę od y, prawej i lewej stopy, bo on się najbardziej obciera, a całą resztę wysypuję po prostu sobie na rączkę i tak, tak, pu, pu, pu! I tak właśnie sobie klepię stópkę, całą stópkę naokoło obtoczę jak takiego małego klopsika, pulpecika. Wkładam skarpetkę i cały dzień, raz, że stópki są piękne, pachnące, co dla mnie jest bardzo ważne, bo ja generalnie jestem bardzo wrażliwa na różne zapachy i ja lubię mieć piękne, pachnące ciało i yy, pachnące, a nie zalatujące yy, przykrym zapaszkiem stopy. I naprawdę sześć czterdzieści dziewięć, a taka radość. Przede wszystkim właśnie stopy się w ogóle nie pocą, bardzo ładnie pachną, nie są podatne na obtarcia i nic więcej, nic więcej do szczęścia mi nie potrzeba, naprawdę. A jeżeli idę na imprezę i mam bardzo wysokie szpilki, wtedy po prostu robię ciach, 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 have five z moją stopą i dodaję tylko jeszcze po boczkach tu, tu, z tyłu na piętce i mogę dwanaście godzin chciałam powiedzieć, ale ja w ogóle, <laughs> jak ja już idę na imprezie, to jestem tak z trzy godziny później mi się nudzi, także... Ale w każdym razie można chodzić w wysokich butach, w niewygodnych butach i nic nas nie obciera. Dodatkowo, teraz dla wrażliwych raczyłabym zamknąć uszy. Dwa dni temu stwierdziłam, że mm, zobaczymy, czy ten, ta zasypka y, będzie się nadawać do pomocy przy depilacji bikini. Przypomniałam sobie, mam taki, mam y, generalnie w moim pokoju nie mam y, żadnej komody pod telewizor. Więc mój telewizor, mały bo mały, ale stoi na dwóch kartonach takich z Ikei papierowych. W jednym mam stare książki, a w drugim mam jakieś zapasy kosmetyków albo po prostu właśnie jakieś pudełka, żeby Wam to pokazywać. I czyściłam ostatnio y, cały pokoik, żeby pięknie błyszczało i y, no jednak było czyściutko. E, I zobaczyłam, że Telefon, ale to nic. Filmik jest najważniejszy i tak powinno być. W każdym razie zobaczyłam, że kiedyś kupiłam te plastry z Joanny Comfort Sensual, przezroczyste plastry do depilacji ciała z nowoczesną formułą. Są niby ultra skuteczne. Jest tutaj dwanaście pojedynczych plastrów do depilacji nóg, pak, pach i okolic bikini z aloesem. Tak to wszystko wygląda. One kosztują około dziesięć złotych, już dokładnej ceny nie pamiętam, ale na pewno nie są takie drogie jak plastry V I P. One są zdecydowanie, zdecydowanie tańsze. V I P? V I T. No wiecie, plastry V I T. Mają, mamy tutaj dwanaście plastrów. Ja sześć plastrów zużyłam, a trzy podwójne y, jeszcze mi zostały. I jak, jak to wszystko robimy? Przede wszystkim musimy się nastroić pozytywną energią, ponieważ wyrywanie włosów, owłosienia z okolic bikini boli jak jasna cholera. Zależy wszystko, jaki macie próg bólu, aczkolwiek mnie boli jak jasna cholera. Ale mówię, no nie można być yy, takim chicken <laughs> i trzeba jednak to zrobić, bo ja, ja uwielbiam mieć gładkie ciało, ogólnie całe najlepiej jakbym mogła mieć. Wystarczą mi tylko brwi, rzęsy, włosy i jakbym, to naprawdę już nigdzie więcej włosów nie chcę mieć. I jak to robimy? Przede wszystkim w rąsie bierzemy plaster i tak mniej więcej przez godzinę go masujemy. E, następnie odklejamy te brzegi i przede wszystkim, jeżeli robicie na nogi, e, jeżeli depilujecie nogi, ręce czy cokolwiek o dużej powierzchni, to taki plaster nie trzeba go przecinać, natomiast ja do okolicy bikini polecam przeciąć go na trzy i wtedy całe, całe dwa czy trzy plastry wystarczą Wam na wywoskowanie pięknie wszystkiego, co chcecie wywoskować. I jak ja to robiłam? Sypa, posypałam sobie zasypką, przyklepałam, żeby te włoski, żeby przede wszystkim ten wosk nie przykleił się do skóry ciała, tylko właśnie do włosów, bo y, próbowałam to kiedyś robić wcześniej na nogach i generalnie zdarłam sobie tak skórę, że przez tydzień nie mogłam, nie byłam w stanie nosić jeansów w ogóle. Y, I summa summarum, jaki był efekt? Y, pięknie wydepilowane okolice, y, nie były bolesne, na następny dzień żadnego podrażnienia nie było y, i ja na razie jestem zachwycona. Zobaczymy, jak długo ten efekt się utrzyma. W każdym razie, jeżeli szukacie dobrych plastrów, które, którymi nie zrobicie sobie krzywdy, to jak najbardziej polecam te plastry z Joanny. Dodatkowo jest to polska firma, plastry nie są drogie, więc bardzo, bardzo polecam i można spróbować. Przejdźmy teraz do kolorówki, czy prawie kolorówki, ponieważ chciałabym Wam pokazać dwie pomadki, w których się ostatnio zakochałam. Pierwsza jest to Tisane, balsam do ust. I teraz tak, często się pytacie, w jakiej ona jest cenie, gdzie można ją kupić i jak się spraw-, jak jest porównywalna, czy jest porównywalna do tej wersji w słoiczku. Przede wszystkim tak, ja swoją kupiłam w Super-Pharm za po prostu strasznie wygórowaną cenę dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomadka do ust, dla mnie ochrona za trzynaście złotych to jest po prostu przegięcie. I teraz tak, no jak widzicie, całą, całą ją zużyłam, nic tutaj nie ma. I przede wszystkim nie odżywia ust tak fantastycznie jak ta wersja w słoiczku, ale jest dużo bardziej wygodna, bo można ją wziąć ze sobą, nie przenosimy bakterii ani żadnego brudu do tego pojemniczka, jest to bardzo, bardzo fajne.
Przyjemnie pachnie, ładnie nawilża usta, odżywia, ja jestem za, ale wersja w słoiczku moim zdaniem jest lepsza. I stwierdziłam tak, no co, znowu wydam trzynaście złotych, no tak trochę, wiecie, no trochę to jest dużo. I mówię, a kupię sobie zwykłą pomadkę Nivea. I jest teraz, znaczy to ona już nie jest nowa, tylko po prostu ja jej nigdy nie miałam, więc dla mnie jest to nowość. E, Nivea seria Pure and Natural e, Olive and Lemon, czyli e, oliwka z cytryną. E, trochę kolor sztyftu może odstraszać, bo jest po prostu zielony, ale tak nawilżonych ust to ja w życiu nie miałam. Naprawdę ona jest porównywalna z tym balsamem Tisane, jest sto razy bardziej higieniczna i ja ją w promocji kupiłam za pięć złotych. Bardzo ją bardzo polecam. Jestem naprawdę zachwycona. Dawno już żadnej pomadki Nivea nie miałam, ale tą jestem zachwycona. I oczywiście, jeżeli mamy pięknie wygładzone usta, możemy nosić jakieś szalone kolory. Ja dzisiaj yy, po raz, myślę, że trzydziesty co najmniej, powiem Wam o mojej ukochanej czerwonej pomadce, o której już mówiłam naprawdę dziesiątki razy. Jest to pomadka z serii Absolu, Absolu Rouge z serii Lancome i jest to kolor sto trzydzieści cztery. Ja ją używam od zeszłego roku, jest bardzo wydajna, piękna, kremowa, utrzymuje się wiele godzin. Ja ją miałam wczoraj na zajęciach i przez pół dnia ona w stanie niezmienionym. Ja jej w ogóle przez pół dnia nie poprawiałam, przyjechałam do domu i jeszcze ta pomadka ładnie wyglądała. Nie powiem, że tak jak od razu po nałożeniu, ale w ogóle nie trzeba poprawiać, nie wysusza ust. Dla mnie to jest najpiękniejszy czerwony kolor ever. Jak widzicie, jest on taki trochę z domieszką pomarańczu. Dla mnie to jest moja najlepsza pomadka. Jeżeli mi się skończy, pomimo tego, że kosztuje aż sto dwadzieścia złotych, co jest strasznie dużo, ale y, uważam, że na takie rzeczy, mm, z których jesteśmy bardzo zadowoleni, starczają nam na lata, bo myślę, że ta pomadka z dwa lata ze mną y, zostanie, skoro już mam ją rok, a zużyłam dopiero połowę. Naprawdę jest fen- fenomenalna. Jeżeli chciałybyście jakiś taki kolor bardziej stonowany, bo rozumiem, że nie każdy może codziennie chodzić w taką pomadką i też nie każdy w czerwonym odcieniu czuje się dobrze. Dwa lata temu kupiłam sobie pomadkę z Astor w takim pięknym limonkowym opakowaniu. Jest to kolor zero dwadzieścia dwa Caribbean. Ja od kiedy tylko zaczęłam kręcić te filmiki na YouTube, od razu Wam ją pokazuję. Tyle mi jej zostało, też już ponad połowę zużyłam. I może pokażę Wam, jak one, w porów- jak one, że tak powiem, wyglądają. Tu jest ta sto trzydzieści cztery Absolu Rouge, a to jest zero dwadzieścia dwa Caribbean z Astor. Też jest kolor y, taki soczysty, ym, bardzo ładny, ale na ustach to niby one tutaj się wydają podobne, ale na ustach ta z Astora jednak jest y, mniej taka, mniej widoczna i aż tak się nie rzuca w oczy i zdecydowanie dla większości z Was pewnie będzie uznana, że jest to fajna pomadka do pracy czy do szkoły. To jest taka, że ją widać, ale że ona ma takie ładne, lśniące wykończenie, to nic się strasznego nie stanie, nawet jeżeli chodzicie do liceum i po prostu na taki mocny make-up nie możecie stawiać. I teraz tak, obiecałam Wam, że pokażę Wam błyszczyk. Mówiłam w jakimś, w jakimś poprzednich filmiku, chyba w filmiku z jakimś strojem dnia. Powiedziałam Wam, że, że znalazłam fantastyczny błyszczyk i ten błyszczyk niestety jest z marki M A C, ale wiecie, że ja, jeżeli chodzi o markę M A C, niektóre produkty bardzo lubię, inne troszkę, troszkę mniej. E, w każdym razie, no dla mnie jest to błyszczyk idealny. Jest to oczywiście ta seria Cream Sheen Glass e, i kolor to Richer Lusher i on jest praktycznie identyczny z tą pomadką z Astor. Jest naprawdę fenomenalny. Jeżeli gustujecie w kolorach różowych, ja ostatnio o dziwo zaczęłam nosić róż taki jasny, delikatny na ustach. Pomadka M A C, którą też już wiele razy Wam pokazywałam, jest to moja jedyna pomadka z MACa. Ja jakoś fanką taką straszną nie jestem, ale ta pomadka jest dla mnie bardzo dobra. Kolor to Cream Cup, wykończenie Cream Sheen. Błyszczyk, którego używam już od lat, pierwszy kupiłam dwa lata temu, to jest mój drugi, przez cały czas go używam, przez cały czas polecam, czyli znowu M A C Cream Sheen Glass w kolorze Just Superb. I bardzo właśnie pasuje znowu do tej pomadki. Jak widzicie, ja lubię łączyć pomadki z błyszczykami i fajnie to wszystko, fajnie to wszystko wygląda, bo wiadomo, że jeżeli mamy usta nie w takim super stanie, co mi się bardzo niestety często zdarza, chociaż dzięki tej pomadce z Nivei już coraz rzadziej, to zawsze jak położymy na pomadkę błyszczyk, to te usta są takie bardziej lśniące, pełne i wszystko, wszystko fajnie gra. Jeżeli jeszcze jesteśmy przy kolorówce, no to oczywiście ulubionym cieniem był cień z My Secret. Jest to odcień sto trzy. Piękny, piękny, piękna, piękna perła. Ja go przez cały miesiąc y, nosiłam na oczach, dzisiaj też, y, też gości na moich oczach. I oczywiście no, nie mogłabym, nie mógłby ten filmik się obejść y, bez korektora M A C Pro Longwear Concealer, którego przez cały czas używam, gości pod moimi oczami. Ja wczoraj generalnie y, miałam taką mini depresję, y, pewnie dlatego, że życzyłyście mi, żeby a tam mi się dos-, dostało. Y, jak powiedziałam, że jestem super szczęśliwa, bo love is in the air, no to generalnie ktoś mi z Was napisał, o, jeszcze ci się dostanie, jeszcze będziesz ryczeć. No i wczoraj ryczałam, ale no na Wasze nieszczęście dzisiaj stałam znowu z zajebistym humorem, więc jest wszystko super. E, widzę, że mi bateria pada, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i już jutro zapraszam Was na projekt Denko, czyli kosmetyki, które zużyłam w marcu i kwietniu. Żegnam się z Wami e, bardzo, bardzo gorąco, czekam na komentarze e, i całuję Was bardzo gorąco i buziaczki, pa pa!